Sandra, czy ty słyszałaś o tym, że Joanna Opozda wróciła do Antka Królikowskiego?
Tak.
O, jak, jak, jak ta szczęka się zacisnęła, jak usłyszała Joanna Opozda. Co o tym sądzisz?
Tak, słyszałam. No ja też miałam kilka takich e, powrotów wielkich i rozstań, więc nie wiem, czy to... Nie, nie ma reguły na to, myślę, czy to działa, czy nie działa. Na pewno jeżeli ludzie się kochają, to fajnie, że o to walczą.
A ty widziałaś ostatni wpis Asi?
Nie, bo nie oglądam jej, my jesteśmy się chyba poblokowałyśmy, nie pamiętam.
A spotkałyście się na imprezce?
Ani razu jeszcze się z nią nie widziałam od tamtej afery.
Dobra, no to teraz powiedz mi, czy twoim zdaniem ona i Antek pasują do siebie? Ej, coś mnie ugryzło.
Eee, nie wiem. <laughs> E, bardzo lubię Antka e, osobiście.
Mhm.
Bardzo jest fajną osobą. No, z Asią miałam zgrzyt, ale chyba nie powinno to wpływać na to, na moją opinię, czy oni do siebie pasują. No ale jeżeli słyszałam, że Asia się bardzo zmieniła, że się uspokoiła, jest cieplejszą osobą, więc jeżeli tak jest, no to why not? Wizualnie super pasują.
Okej, a co ty o niej w ogóle sądzisz?
O niej?
No?
No, o, o, tak jak mówiłam już wiele razy wcześniej, już dla mnie to, czy jest, czy jej nie ma, już dla mnie to nie ma znaczenia takiego. <laughs>
<laughs> Okej, a czy twoim zdaniem z, z twojej perspektywy powroty są dobre czy złe?
W moim przypadku były złe, bo jak się rozstajesz, to rozstajesz się z jakiegoś konkretnego powodu i po prostu niektórzy ludzie zapominają o tym i przez chwilę jest ten taki miesiąc miodowy i jest super sielanka, a później te problemy się znowu yy, po jakimś czasie powiększają. A jeżeli w ogóle ktoś odszedł od kogoś dla kogoś, wiesz, że o, zostawił mnie dla innej, no to jak ile razy chcesz sobie powiedzieć, że wybaczysz, to nie wybaczasz, bo to później i tak przy każdej kłótni jest wyciągane.
Mhm. To ja wam przetłumaczę, ona chyba im nie wróży przyszłości, moi drodzy.
Nie powiedziałam tak.
<laughs> Powiedziała tak, nagłówek się zgadza, nagłówek się zgadza.
No i tak zaraz dostaniesz tym mikrofonem. <laughs> Nie.
Dobra.
Zabiję cię, k***a, sensacji znowu szukasz.